Halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo. Zabieramy się za podcast. I tak, dzisiaj w podcaście Fitness dla ambitnych kobiet będzie chciała się tylko odchudzić, a zyskała to. Czyli będą w takich zaskakujących metodach na to, że, znaczy to są właściwie takie dodatki. Czyli dodatki do tego, co warto jest zrobić. Wszystko opowiem. To są takie proste, małe fit rzeczy, które warto jest dodać do swojego życia i zaskakujący sposób, jak to właśnie nam pomaga. Także, kochana, fajnie, że jesteś. Warto jest kliknąć dwa razy w ekran, przywitać się w komentarzu, czy jesteś na żywo, czy oglądasz powtórkę. W obu tych opcjach to jest bardzo dobry pomysł. I tak, to jest podcast Fitness dla ambitnych kobiet, a ja jestem Ania Sośnierz, czyli trenerka personalna online, która już od ponad 10 lat zajmuje się tym, że trenuje, odchudza, motywuje pracowite dziewczyny. Jeżeli to Ty, to wspaniale. Lecimy sobie właśnie z całym odcinkiem podcastu. I tutaj, moja droga, właśnie, to jest ta rzecz taka, myślę, że mega, mega istotna, czyli my nieraz chcemy właśnie bardzo skupić się na takich prostych właśnie efektach i nie wiemy do końca, jak to osiągnąć, ale jest dużo jeszcze korzyści takich wokoło. Ale dzisiaj Ci opowiem właśnie o takich efektach rzeczy jak deficyt kaloryczny, duże ilości białka w diecie, 10 tysięcy kroków robionych dziennie i treningu z ketlami, których się nie spodziewasz, nie tylko schudniesz, Twoje ciało się przebuduje i mam na to dowody, czyli badania i praktyczne porady do wdrożenia. Także, moja droga, to będzie dopiero niezła zabawa. Zapinamy pasy, lecimy. Lepszy sen i regeneracja, czyli dlaczego to się dzieje? W momencie, gdy jesz większą ilość białka, to szczególnie powoli trawione, jak twaróg czy kazeina, one zawierają aminokwasy, czyli takie małe budulcowe białka, które wspierają produkcję serotoniny i melatoniny, czyli hormonów regulujących sen. No i dodatkowo regularne spacery i treningi fizyczne, one obniżają Ci poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, który często zaburza sen. Dlatego też szybciej zasypiasz, masz głębszy sen i lepiej się regenerujesz po treningu. Czyli po prostu jesteś bardziej zregenerowana, wypoczęta, co jest fenomenalne. I tutaj badania. FASEB Journal z 2018. Osoby jedzące białko wieczorem miały poprawiony sen REM, co jest mega ważne, głęboki sen i mniejszy rozpad mięśni w nocy. Dlatego na przykład jak ja Wam nieraz opowiadam, że zjadam często wieczorem owsiankę z odżywką białkową i z owocami, no to jest właśnie też po to, żeby spać lepiej, kochana. Teraz już będziesz wiedziała dużo takich trików, sposobów właśnie, według których fit osoby też funkcjonują. Jeżeli chodzi o uregulowanie cyklu hormonalnego, no to dlaczego to się dzieje? No bo w momencie, jak jesteśmy w deficycie kalorycznym i ruszamy się regularnie, to obniży nam to insulinooporność, co oznacza, że ciało lepiej reaguje na węglowodany, a hormony jak estrogen, progesteron pracują stabilniej. Czyli jak za dużo jemy tłuszczu, szczególnie znaczy mamy za dużo tłuszczu, to też właśnie zaburza naszą równowagę hormonalną. Tkanka tłuszczowa jest takim organem, który właśnie produkuje niestety też hormony i to zaburza właśnie nasz cykl miesięczny. Czyli jeżeli mamy zbyt dużo tłuszczu, czyli tego trzewnego, zaburza nam to równowagę hormonalną, a gdy tłuszczu masz mniej, to cykle stają się bardziej przewidywalne. I tutaj znowu nie idziemy do ekstremum, czyli nie mówię Ci o tym, żeby nie mieć w ogóle tkanki tłuszczowej, tylko mówię o takiej zdrowej ilości, powiedzmy 20, około 20-25%. I tutaj efektem jest to, że masz mniejsze właśnie zdenerwowanie i cały ten PMS. Możesz mieć powrót owulacji, łatwiejsze zajście w ciążę, lepszy nastrój. Także tutaj warto jest o tym wiedzieć, bo to dużo, to dużo robi. I tutaj badania JAMA z 2021. Kobiety z regularnym ruchem i wysokim spożyciem białka miały wyższy poziom progesteronu i mniej cyklicznych dolegliwości. Także to jest bardzo ważna rzecz i robimy tak dalej. Jeżeli chodzi właśnie o trzecią korzyść, to mamy większe libido i pewność siebie. Dlaczego tak się dzieje? No bo jak masz mniejszą ilość tkanki tłuszczowej, masz lepsze krążenie, wyższy poziom testosteronu u kobiet, który odpowiada między innymi właśnie za libido. Treningi z ketlami dodatkowo aktywują największe grupy mięśniowe, czyli pośladki, uda, plecy, co zwiększa produkcję endorfin i dopaminy, czyli takie hormony przyjemności i pewności siebie. No i efekt jest taki, że chcesz się ruszać, chcesz się kochać, chcesz się rozwijać, chce ci się bardziej żyć, kochana. No i nauka mówi tak, że badania na Uniwersytecie w San Diego pokazały, że kobiety z niższym poziomem tkanki tłuszczowej i aktywnością siłową zgłaszały wyższe libido. Także myślę, że też przydatna rzecz. Numer 4 to mniej lęku i więcej spokoju psychicznego. Dlaczego to się dzieje? Moja droga, spacery, czyli takie te 10 tysięcy kroków, o których rozmawiałyśmy, regulują układ nerwowy przywspółczulny, czyli to ten odpowiedzialny za wyciszenie, a także poprawiają neuroplastyczność mózgu. I tutaj aktywność fizyczna zwiększa poziom BDNF-u, czyli białka, które działa jak nawóz dla neuronów, poprawiając nastrój i odporność psychiczną. Dlatego też czujesz, że żyjesz, masz mniej takiej gonitwy myśli, więcej stabilności. I tutaj mówi o tym nauka Harvard Health z 2020 roku, że regularne spacery obniżają objawy lękowe i depresyjne nawet o 36%.
Więc skarby, warto jest sobie pomóc w tych szybkich czasach. Więc spacery codzienne też mają bardzo dobrą korzyść na nasze zdrowie psychiczne. I tutaj, uwaga, jeżeli, moja droga, chcesz, żeby rok 2025 był najlepszym rokiem Twojego życia, w którym dopracujesz swoją sylwetkę, w którym zrzucisz nadwagę czy otyłość i będziesz po prostu dumna, pewna siebie z tego wszystkiego, co zrobiłaś, to ja Ci chętnie w tym pomogę. Tylko wystarczy mi wysłać wiadomość na Instagramie anna.sośnierz lub na Facebooku Anna Sośnierz trenerka, powiedzieć: cześć Ania, ja z podcastu, potrzebuję planu, umówmy się, a ja z przyjemnością właśnie z Tobą chwilę porozmawiam i umówimy się na konkretny termin, na konsultację. Także bardzo serdecznie zapraszam, chętnie pomogę, tak jak pomogłam już ponad 4000 kobiet, które właśnie brały udział w moich programach, także bardzo serdecznie zapraszam i Ciebie. A my wracamy już do piątego punktu z zaskakujących rzeczy, które się dzieje w momencie, jak jesteś w deficycie kalorycznym, ćwiczysz siłowo, chodzisz na spacery, jesz więcej białka. To mniej bólu i stanów zapalnych w ciele. Dlaczego to się dzieje, możesz mnie zapytać, Ania. Bo nadmiar tkanki tłuszczowej to jest większy cytokin zapalnych w ciele, większa ilość, czyli CRP i L6. Gdy tkanka tłuszczowa spada, to spada również poziom stanów zapalnych. Masz więc mniejsze bóle kolan, masz kręgosłup, który jest w lepszej kondycji i bóle stawów się zmniejszają. Treningi siłowe i białko wspierają odbudowę tkanek, co również łagodzi dolegliwości bólowe. No i efektem jest to, że masz mniej bólu, masz większą sprawność, łatwiej ci się ruszać i ćwiczyć. I to jest nie do przecenienia, kochana. Jako nauka co mówi? American Journal of Clinical Nutrition, dieta z deficytem i wysokim białkiem obniżała markery stanu zapalnego CRP w ciągu 8 tygodni. Także, kochana, daj sobie, i tak chcemy tutaj trochę zabawić na tym ziemskim padole, to czemu nie poprawić sobie kondycji i nie poczuć się lepiej w swoim ciele? Numer 6 to mamy z korzyści zaskakujących, to jest lepsze skupienie i większa skuteczność w pracy. No ale dlaczego to się dzieje? Nie? Możesz się zapytać. Stabilna dieta równa się stabilny poziom cukru, czyli brak zjazdów energetycznych w ciągu dnia. Treningi i spacery zwiększają dopaminę i acetylocholinę, czyli takie neuroprzekaźniki odpowiedzialne za koncentrację, motywację i działanie. Jaki jest tego efekt? Możesz mnie zapytać. Robisz więcej w pracy, masz więcej energii dla siebie, I dla innych. I tutaj nauka mówi, British Journal of Sport Medicine, 20 minut ćwiczeń siłowych lub cardio poprawiało koncentrację nawet o 15 do 20% w ciągu dnia. Więc to jest mega ważne. I tutaj ruch jest też nie do przecenienia, kochana. I stabilna dieta. Więc te efekty nie są dodatkowe, one są naturalnym skutkiem dobrych nawyków, tylko często ich nie zauważamy, bo skupiamy się wyłącznie na wadze, ale to właśnie te zmiany w głowie i w ciele dają długofalowy efekt, sprawiają, że nie przerywasz w połowie, bo czujesz się lepiej niż kiedykolwiek indziej. I to jest to mi dziewczyny właśnie mówią, słuchaj Ania, co tu się właściwie ze mną dzieje, nie? Że ja po raz pierwszy ruszam się regularnie, dobrze się czuję, mam większą pewność siebie, uśmiecham się częściej, rodzina jest po prostu zdziwiona, co się ze mną dzieje i dlaczego ja się tak dobrze czuję. No właśnie dlatego, bo dbasz o siebie, jesz tą dietę w określonej kaloryce z większą ilością białka, spacerujesz, ćwiczysz i krok po kroku czujesz się coraz to lepiej. I o to chodzi. Po to też te nawyki, kochana, są tak dobrze poukładane, żeby je krok po kroku wdrażać, żebyś po prostu poczuła się lepiej. I moja droga, jeżeli ten odcinek dał Ci wartość, to pamiętaj, żeby po skończeniu odcinka lub jeżeli słuchasz go w aplikacji, to kliknąć obserwuj czy subskrybuj na Spotify Fitness dla Ambitnych Kobiet i podać dalej koleżance, której to może pomóc, lub jeżeli jesteś fanką YouTube'a, to na YouTubie Anna Sośnierz, trenerka, tam jest cała playlista Fitness dla Ambitnych Kobiet, bardzo się poleca. Więc wszystkiego dobrego, ślicznie dziękuję za dzisiaj, cześć, wspaniałego dnia czy wspaniałego wieczoru, w zależności kiedy będziesz później słuchać podcastu. Cześć!